W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Dobra. Witam, naszym gościem jest utytułowany pięściarz amatorski Sasun Karpetyan. Witam.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Opowiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z boksem.
Moja przygoda z boksem to taka dość ciekawa historia, bo pamiętam, jak przyjechaliśmy tutaj do Polski w 2000 roku, to wtedy w 2000 albo już na początku 2001, nie pamiętam dokładnie, odbyła się walka Andrzeja Gołoty z Mike'em Tysonem. Wtedy obejrzeliśmy, ja, brat i mój ojciec z mamą jeszcze oglądaliśmy tą walkę i bardzo nam się spodobał styl boksowania Mike'a Tysona i powiedzieliśmy sobie wtedy z bratem, że musimy być tacy jak on i poszliśmy wtedy na salę.
Nad jakimi elementami w treningu się skupiasz?
Może powiem o tym, nad czym teraz aktualnie się skupiam. Teraz się skupiamy nad tym, żeby nas zaadaptować do boksu zawodowego, przede wszystkim nad poruszaniem się w ringu, bo w boksie zawodowym zupełnie inaczej się poruszamy w ringu. Staram się pozbyć tych nawyków z boksu amatorskiego i nabrać kilka nowych z boksu zawodowego.
Jakie są twoje dobre i słabe strony?
No, o tych słabych może nie będę mówił, bo w przyszłości jeszcze przeciwnicy to jakoś wykorzystają, ale dobre strony wydaje mi się przede wszystkim praca na nogach. Już kilka osób mi to mówiło i sam najlepiej się czuję, jak dobrze pracuję na nogach i mi to wychodzi. I szybka lewa ręka.
Jak to się stało, że twoim trenerem został jeden z najlepszych trenerów w Polsce i Europie, Andrzej Gmitruk?
Jak to się stało? No wszystko dzięki staraniom naszego promotora Artura Petrosjana. On to wszystko załatwił, on to wszystko pokierował. My oczywiście mówiliśmy mu, że chcemy potrenować razem z bratem, mówiliśmy mu, że chcemy potrenować z Andrzejem Gmitrukiem i to się udało i dziękujemy bardzo za to Arturowi i pozdrawiam serdecznie.
Jak to jest trenować z takim znakomitym trenerem?
Jak to jest trenować? No rewelacja, naprawdę rewelacja. Można się wiele nauczyć. Trener Andrzej Gmitruk ma naprawdę bardzo, bardzo dużą wiedzę i bardzo się cieszę, że może tą wiedzę przekazywać nas i sumiennie nam i sumiennie podchodzę do każdych treningów i staram się wyciągnąć z nich jak najwięcej.
Na jakim bokserze się wzorujesz i kto jest twoim bokserskim idolem?
Czy się wzoruję na kimś? Właściwie nie wzoruję się już chyba na nikim, bo staram się wyrobić swój własny styl boksowania. A kto jest moim idolem? Teraz aktualnie myślę, że najbardziej podobał mi się styl boksowania Roya Jonesa Jr. i to jest mój idol.
Andrzej Gmitruk chwali cię, że jesteś bardzo dobry technicznie i określa ciebie jako bardzo duży talent. Jak podoba ci się tobie taka ocena z ust tak doświadczonego trenera?
Przede wszystkim taka opinia z ust trenera Andrzeja Gmitruka jeszcze bardziej motywuje mnie do pracy. Skoro on tak mówi, to znaczy, że jest jakaś nadzieja, że uda mi się osiągnąć to, o czym zawsze marzyłem. Także motywuje mnie to do dużej pracy i cieszę się, że on tak mówi o mnie.
Kiedy i gdzie będzie twoja następna walka i czy to będzie walka amatorska czy zawodowa?
Teraz to już będzie walka zawodowa, już debiut, szykuję się do debiutu. Prawdopodobnie będzie to debiut na kolejnej gali Kuźnia Boksu we wrześniu.
Jakiś czas temu odwiedziłeś w Warszawie gym Andrzeja Gmitruka, jak ci się trenowało i jaka panowała tam atmosfera?
Tak, około 2 miesięcy temu pierwszy raz pojechałem razem z bratem do klubu w Warszawie. Pierwszy trening był taki, kurczę, trochę ciężki, bo naprawdę to wyglądało trochę inaczej niż mi się wydawało, niż my trenowaliśmy jako amatorzy na sali. Tam trzeba było już trochę wolniej się poruszać, bez skakania i tak dalej. Bardzo mi się podobało tam, bardzo fajnie nas wszyscy przyjęli. Chłopacy bardzo sympatyczni i lubią też ciężką pracę, także myślę, że pasuje tam jak najbardziej.
Wygrałeś ostatni turniej imienia Feliksa Stamma w kategorii do 69 kg. Co wygrana w tym turnieju wniosła w twoje życie?
Co wniosła w moje życie? No tego najważniejszego niestety nie wniosła, bo ja liczyłem na to, że jak wygram turniej Stamma, to uda mi się pojechać na turniej kwalifikacyjny do Igrzysk Olimpijskich. No niestety okazało się, że mimo to nie mogę tam pojechać, ale wniosła bardzo wiele, na pewno ludzie zaczęli o mnie mówić, zacząłem być trochę rozpoznawany i w końcu to był taki owoc mojej ciężkiej pracy z Tomkiem, z trenerem Tomkiem Różańskim, którego serdecznie pozdrawiam. Bardzo dużo wniosła ta walka, to zwycięstwo.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest chwila dla ciebie.
Pozdrawiam serdecznie trenera Andrzeja Gmitruka, trenera Tomka Różańskiego, naszego promotora Artura Petrosjana i wszystkich czytelników. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich czytelników Boxing News.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.